Nadszedł czas, by powalczyć na arenie ogólnokrajowej. W zeszłym roku Sielec Sosnowiec zdobył trzecie miejsce w Pucharze Polski. Z tego względu w sezonie 2010-2011 zaczął rozgrywki od drugiej rundy. W swojej grupie trafił na Zagłębie Sosnowiec i Golduel Gdańsk. W pierwszym meczu grupy A Sielec podjął drużynę Zagłębia Sosnowiec. Początek meczu był bardzo szybki, akcja za akcją. Bramkarze mieli co robić. Podanie zza bramki i po dosyć dziwnym strzale Krzysztofa Jurka Zagłębie obejmuje prowadzenie.
Trzeba im mocniej ciałem grać, jak nie zaczniemy z nimi grać fizycznie, to będzie...
Można, nie, nie można.
No nie można, ale jak nie będziemy z nimi grać mocniej, to nas będą objeżdżać.
W 8. minucie bramkarz Sielca Lopez niespodziewanie podjechał do boksu.
Nie dogram do końca.
Jak to nie zagrasz?
W kolanie, Nie mogę klęknąć, poważnie.
Nie ma bramkarza. Ja.
Piotrek po którejś interwencji uszkodził kolano i nie może uklęknąć, co całkowicie uniemożliwia obronę parkanami. Niestety bramkarz rezerwowy jest w tym czasie na wyjeździe służbowym. Lopez mimo bólu i ograniczenia ruchu postanawia zostać w bramce do końca pierwszej tercji.
Faul i Paweł Sikorski ląduje na ławce kar. Osłabienie plus kontuzja bramkarza to mogło skończyć się tylko tak. Leszek Tokarz i 2-0 dla Zagłębia. Brak możliwości uklęknięcia powoduje, że Lopez przepuszcza gumę między nogami. Na szczęście Irek Krzysztopowicz ratuje całą sytuację i wybija krążek prawie z linii bramkowej. Bartek Mikołajczyk, czyli Chicken, zdobywa bramkę dla Sielca. Jest 2-1. Koniec pierwszej tercji. Lopez nie zostaje w bramce. Jego miejsce zajmuje Robert Kania.
Strać wynik z tyłu, będzie dobrze.
Ej panowie, teraz na bramce Skania trzeba tyły asekurować.
Robert był kiedyś bramkarzem, bronił w młodzieżowej drużynie Zagłębia Sosnowiec. Ale 20 lat temu. Od kilku lat boryka się również z kontuzją kolana, jednak jest to jedyna osoba w tym momencie, która miała kiedykolwiek sprzęt bramkarski na sobie. Trzeba walczyć, o walkowerze nie ma mowy.
Robert był również bramkarzem w piłce nożnej i okazało się, że często rzucał się na krążek niczym Jurek Dudek. Ale każdy sposób jest dobry, byle był skuteczny.
Dobrze, dobrze, jest!
Nie wolno strzelać w sklepy, on teraz w sklepy jak chciał walnąć. Trzeba po ziemi.
Nie
Po ziemi i delikatnie trzeba strzelać. Bramkarz taki nieładny. Sędzia W ogóle nie wolno strzelać.
W ogóle nie można strzelać w zasadzie.
Za luźny sprzęt często przeszkadzał w grze bramkarzowi. Oko za oko, łeb za łeb, jednak Zagłębie powiększa swoją przewagę. Andrzej Sujka i 3-1. Przy tej interwencji Robert uszkodził bark. Czyżby jakieś fatum dopadło bramkarzy? Na szczęście po paru minutach gra zostaje wznowiona.
Obrońcy Sielca starali się za wszelką cenę nie dopuścić do sytuacji strzeleckich. Jednak nie udało się upilnować doświadczonych graczy Zagłębia. 4-1 po bramce Krzysztofa Dziwosza. Brak pierwszego bramkarza, tylko 9 zawodników na meczu, wysoka przegrana, to wszystko spowodowało, że niektórym zawodnikom Sielca zaczęły puszczać nerwy. Bójki w meczach hokejowych to norma. Mecz bez szarpaniny to jak wesele bez orkiestry. Niestety trzeba ponieść konsekwencje. Obydwaj zawodnicy lądują na karze. Nerwy, nerwy i jeszcze raz nerwy. Kolejny zawodnik Sielca idzie na ławkę kar.
Mamy takiego pecha chyba.
Zaczyna się nas mało robić na tej ławce.
Zaczyna się nas mało robić. Zobacz tam, tam zobacz.
Ile razy ci się wystawiłem? 2 czy 3 i nie podałeś mi, no.
Ja ci nie podaję?
No nie podałeś mi.
Ja ci nie podaję.
No nie podałeś mi 3 razy teraz.
A Grzesiek ci podaje?
3 razy mi teraz nie daj gumy.
Aj, sorry, Pika.
W trzeciej tercji Sielec atakował jeszcze zacieklej, jednak skuteczność strzałów nie była imponująca. Po jednej z takich akcji Grzegorz Klich nie podniósł się z lodu. Na szczęście okazało się, że to tylko skurcz łydki i prezes wrócił do gry. Znowu Sielec rzucił się do ataku, niestety takie sytuacje grożą kontrą. Kolejna kontra i Paweł Japał powiększa prowadzenie Zagłębia, jest 5-1. Błąd w obronie, na szczęście sędzia odgwizdał spalonego i bramka nie zostaje uznana. W końcówce meczu gra się zaostrzyła jeszcze bardziej, lecz nie doszło do poważnych incydentów. Wynik meczu nie zmienił się. Zagłębie pokonało Sielec 5-1 w pierwszym meczu grupy A Pucharu Polski Amatorów. Przegrana boli, w rewanżu z Zagłębiem trzeba będzie się bardziej postarać. Jeszcze nie wszystko stracone, ale odrobić 4 bramki w walce z tak mocną drużyną, jaką jest Zagłębie, będzie ciężko. Teraz czas na wnioski i naprawę błędów.
Byłoby nas za mało, żeby ten mecz ograć. No i nie było tej siły pierwszej zespołu, brakowało paru chłopców, którzy tą grę zawsze ciągną.
Bo jest mecz i rewanż w Pucharze Polski po prostu. Każdy musi rozegrać mecz i rewanż i dwie drużyny awansują bezpośrednio, a jedna z najlepszych osiągnięciem jakby z trzeciego miejsca też awans.
Czyli jeszcze w rewanżu wszystko jest możliwe. 5-1, czyli 4 bramki do odrobienia.
Troszkę mało gra zespołowa, myślę, że każdy trochę frywolnie podszedł do tego meczu. Strzały były, natomiast no wszystko w bramkarza, no niestety, ale wszystko chcieliśmy przedziurawić bramkarza. Wystarczyło czasami popatrzeć, żeby strzelić tego gola. Takie fatum nad dzisiejszym meczem, które wisiało. Chłopak ma coś z kolanem, prawdopodobnie wykluczy go to na co najmniej miesiąc. Wszedł chłopak, który nie stał w bramce już parę lat. No spisał się dobrze, no nie ma co, naprawdę zastąpił go godnie. No ale szkoda Lopeza, bo to nasz podstawowy bramkarz, a mistrzostwa się zbliżają.
W 8. minucie już kolano mi wysiadło, nie wiem, no to pod bramką było zamieszanie i chciałem chyba nogą wybić krążek i coś mi przeskoczyło. Wstałem już i poczułem, kurde, taki gorąco w nodze, nie? Już w ogóle nie mogłem klęknąć. Masakra.
Dzięki, na razie. Trzymajcie się.
Dzięki, na razie. Dzięki, Lopezo. W poniedziałek idziemy na uczelnię do Piotrka.
No, dobra, to się dzwonimy jeszcze, nie?
Zobaczymy, co z tym kolanem.
Zawsze trener, jak byłem młodszy, mówi, słuchaj, parkanami, ale nie z parkanami nie obronisz tego, co wejdziesz, wiesz, górą, no to jest nieprzewidywalne, to jest odruch i albo masz ten krążek, albo go nie masz po prostu, nie? To niestety nie da się zdążyć pomyśleć, jak najlepiej ten krążek złapać, albo przeciąć, albo cokolwiek, no. Refleks, odruch i tylko instynkt zwierzęcy i to taki był haszy gini bramkarzy na świecie. Instynkt i wrodzony talent, tego się nie da wyćwiczyć. Tak jest, panie Lopez?
Zgadza się. Zgadza się. Bez tego się nie da bronić.
Bez talentu.
No i trzeba jeszcze mieć dzień, nie? Na rozgrzewce czułem, że będzie dobrze, a to...
Zawsze kolegę zastąpię chętnie.
Aha.
Jak kiedyś zasłabnie, a on mnie na obronie.
Przegrany mecz to kolejne ciężkie rozmowy w szatni przed treningiem.
Jak wiecie, nie mamy już bramkarza pierwszego. Zerwał więzadło. Także robi się gęsto. Na mecze nas chodzić po 9. A nie może tak być. Nie może tak być, że na treningu jest nas 30, a na meczu jest 9 chłopa i nie ma kto grać. No i tyle. Mecz z Zagłębiem przegrany, niefartownie. Graliśmy w 10, potem w 9 praktycznie. Nie tym składem, co miał grać. Lopez w 7. minucie zerwał więzadło. Idziemy, panowie, na trening, trenujemy mocno. Mamy kupę meczów do rozegrania. Został nam jeden bramkarz, także na następnych meczach, jak ktoś się zbliży do bramkarza, to ma być zabity. To do obrońców. Nie może być tak, że dobijają po 3 razy i nie ma żadnej reakcji ze strony obrony.
Tak samo trzeba chronić Maćka, bo nie ma kija.
Trzeba chronić Maćka, żeby mu nie łamali kija, wtedy będzie ok.
Spokojnie, Bartuś, budżet jest dobry na kij, nie martw się.
Ale dzięki Maćkowi wygraliśmy 3-0 ten mecz w Bójkach, bo Maciuś 3 od razu rozłożył, także...
Po wizycie w szpitalu Lopez nie miał optymistycznych wiadomości.
Byłem u lekarza, zrobił mi USG, okazało się, że jest bardzo naciągnięte albo nawet zerwane wiązadło, nie? Powiedział mi, że 6 tygodni to jest minimum, nie? 4 tygodnie w tej ortezie, potem 2 tygodnie jeszcze na innym zgięciu, na 90 stopni i potem jeszcze rehabilitacja z 3 tygodnie. Także można powiedzieć 2 miesiące już mam z głowy, nie? Także nie wiadomo, czy na mistrzostwa dam radę, no będę chciał spróbować, ale jak to wyjdzie, to nie wiadomo.
Trzeba trenować, walczyć dalej. W pucharze jeszcze jest rewanż i dwumecz z Goldwellem. Jeszcze wszystko się może zdarzyć. W tej edycji pucharu Lopez już nie zagra. Ale miejmy nadzieję, że szybko wróci do zdrowia i na finale Mistrzostw Polski w kwietniu założy po raz kolejny koszulkę z napisem Sielec Sosnowiec.